Budy w mordę, z tej strony Klawek. W tym odcinku będziemy robić park botaniczny. Jak widzicie, mam aż 300 sadzonek, ale najpierw położymy się spać, no bo już nadchodzi zachód słońca. A, no to poczekamy, aż zajdzie słońce już. O, już. Co? Dlaczego ja jestem w łóżku? Poszedłem spać. Chwila. Gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Okej, okej. Bez paniki. Już chyba kiedyś o tym miejscu słyszałem. Wydaje mi się jakieś podobnie znane. O, skrzynia, jakieś rzeczy. Dobra, zbiorę je sobie. Dobra, mam. Zobaczmy, co to jest za książka, bo jakaś książka tu jest. Jeżeli to czytasz, to znaczy, że trafiłeś do Backrooms. Mówiłem, że skądś kojarzę to miejsce. Czyli to jakiś prank, na pewno. Miejsce, do którego mało osób weszło, a jeszcze mniej wyszło. Trafienie tu jest zwane losem gorszym od śmierci. Kiedyś udało mi się stąd uciec, ale niestety nie wiem, ale niestety znowu tu trafiłem. Wiem, co zrobić, więc piszę tą książkę, żebyś ty też mógł się wydostać. Na kolejnych stronach są podpowiedzi do poszczególnych leveli. Haha, bardzo śmieszne. Wypuścicie mnie już stąd? Czyli chcą mnie wkręcić. Level 0. Miejsce to jest raczej bezpieczne, gdyż... Dobra, nie czytamy tego. Okej, no to pozwiedzam jak w każdych backroomsach. Pewnie o to im chodzi. No, jestem pewna, że to prank moich kolegów. Skrzynia? Pusta. No dobra, popatrzmy, co tu jeszcze jest. Chyba trzeba iść tym korytarzem. Dobra. Trzymajmy się może tej strony. Kolejna skrzynia. O, dużo bewsztyków. Tak. Dobra. Raczej starczy na długo. I jakaś skrzynia, ale ach, kurde. Uwięziona jest, chyba zasypana, czy coś tego typu. Dobra, idziemy tu i... O, było blisko. Chyba tam nie przeskoczę. Dobra, idziemy dalej. Ech, no, ciekawy prank wymyślili. No, ciekawy. Ale że im chciało się, to było to... Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy to na pewno jest prank. Ale, co tu się stało? Ta, prank. Niszczyciel nadziei i... Co to za bestia? Ach, okej. Zombie, słuchowiec i Poseidon. Ja. To są prawdziwe potwory zamknięte w klatkach?
Oj, zaczynam się martwić. To chyba nie jest prank. I szczerze mówiąc się trochę boję. Ale i tak wierzę, że nie chcą wkręcić. Wow, dobre itemki tu są. Jakaś luneta, a siodła, pełno rzeczy. Chociaż większość z nich i tak nie mogę użyć. Dobra, wezmę może to. I jest kolejna książka. Zobaczmy. Zombie to... A, to są chyba jakieś notatki. Dobra, słuchowiec, Poseidon, Klawek, Negatyw, Impostor, Niszczyciel, Monstrum? Ta bestia zabiła połowę pracowników. Zabija dla zabawy. Wygląda niepozornie, ale jest okrutna i przebiegła. Co?